Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy święty Jan Paweł drugi odwiedził ojców benedyktynów w Tyńcu, zobaczył, że do Papa Mobile zbliżył się ojciec Augustyn Jankowski, znany biblista, autor wielu książek. Zapytał go papież, o czym teraz piszesz? O aniołach, odpowiedział ojciec Augustyn. Przyda się, przyda się, odrzekł święty Jan Paweł drugi. Każda książka o aniołach zawsze coś wnosi, zwłaszcza jeśli jest to katolicka książka. Takich bardzo potrzebujemy. Kiedy dzisiaj wejdziemy na wyszukiwarkę Google, wpiszemy słowo anioł, natychmiast pojawi się nam tysiące stron mówiące o aniołach, niekoniecznie w dobrym wydaniu. Dlatego każda nowa publikacja na rynku wydawniczym jest bardzo cenna. Kilka miesięcy temu poproszono nas, redakcję Któż jak Bóg, o patronat do książki. I oto trzymam w ręku tę nową pozycję wydawnictwa Esprit. Tytuł Aniołowie i mistycy, niebiańskie duchy w wizjach świętych Kościoła. Autorem jest ksiądz Marcello Stanzione. Niezwykły człowiek, Włoch, wybitny angeolog. Napisał kilkadziesiąt pozycji o aniołach. Jest pasjonatem aniołów i czcicielem aniołów. Z wielką uwagą czytam każdą jego nową pozycję. Owszem, czasami się powtarza, bo to nieuniknione, ale zawsze ukazuje coś nowego, głębszego, szerszego. Warto sięgnąć po tą książkę. Sam przeczytałem ją jednym tchem, bo naprawdę jest pasjonująca. Tytuł sugeruje to, że aniołowie mogą stać się widzialni. I to święta prawda, bo Pan Bóg stworzył świat niewidzialnych duchów. Jest ich bardzo dużo. Nie znamy całkowitej liczby aniołów. Nie zostało to sprecyzowane w Piśmie Świętym. Jednak aniołowie są z natury niewidzialni i w taki sposób działają. Zawsze możemy na nich liczyć. Towarzyszą nam rano, wieczór, we dnie, w nocy, są jak powietrze. Żyjemy w ich obecności.
Ale bywa, że stają się widzialni, chociaż ta widzialna obecność jest zastrzeżona dla pewnych osób. Nie wiemy, dlaczego ktoś anioła widzi, a ktoś nie widzi. Można by rzec, lepiej nie widzieć, bo błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Jeśli nie widzę, ale wierzę, to wtedy wchodzę w obszar pewnego błogosławieństwa. Jednak są takie osoby, które aniołów widzie, widziały, jednak są takie osoby, które aniołów widziały i te wizje były pewne, potwierdzone przez Kościół, przez spowiednika, przez kierowników duchowych. I o tym mówi ta pozycja. Aniołowie i mistycy. Ojciec Marcello Stanzione zebrał życiorysy pięćdziesięciu świętych mężczyzn, beatyfikowanych lub kanonizowanych, którzy opisują swoje doświadczenia z aniołami. Mówią o ich widzialnej, tajemniczej, mocnej, a zarazem oświecającej i pokrzepiającej obecności. Kobiety aniołów widziały, wiemy o tym z objawień, które miały święte, chociażby nasza rodaczka, święta Faustyna. Aniołowie objawiły się kobietom przy pustym grobie Pana Jezusa. Matka Boża widziała anioła. A aniołowie do mężczyzn także przybywali w sposób widzialny. Wspominamy więzienie świętego Piotra i to, w jaki sposób, cudowny sposób anioł uwolnił go z tychże kajdan i lochów. Myślimy o Zachariaszu, który w świątyni przeżył spotkanie z aniołem. Mężczyźni są bardzo mocno otoczeni aniołami, bo aniołowie to nie mężczyźni, nie kobiety, nie mają płci, ale łączą w sobie obydwie cechy, męskie i żeńskie. Są stanowczy, odważni, opiekuńczy, bronią człowieka, a zarazem są tacy, można by rzec, macierzyńscy, czuli, piękni, troskliwi, otaczający miłością. Te cechy łączy w sobie każdy z aniołów. I takich aniołów spotykamy w życiorysach tych świętych mistyków. Warto sięgnąć do tej książki. O czym ona traktuje, opowiem w następnym odcinku. A teraz zapraszam Was do modlitwy do Anioła Stróża.
Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy, ciała mego, zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Niech święci aniołowie prowadzą was po Bożych drogach. Któż jak Bóg?